Gdyby ktoś chciał rozbierać boczek kierowcy w BMW X3 E87, to pierwsze trzeba zdjąć tą maskownicę. Ta maskownica jest tylko i wyłącznie na zatrzaskach. Najlepiej uzbroić się w tego typu wyjmaki, czy tam jakieś plasticzki, żeby nie podważać tego śrubokrętem, żeby nie zepsuć boczków. Tu już widzę, ktoś przede mną był, ale dobrze. Wykręcamy torksem T30 jedną śrubę, drugą śrubę i trzecią śrubę, która jest ukryta za takim plasticzkiem. Ten plasticzek też jest tylko na zatrzasku i trzeba go tylko wyciągnąć do zewnątrz. Tylko po tych trzech śrubach jest jedna śruba ukryta, jest tutaj pod napisem airbag. Jeśli ktoś ma oczywiście poduszki w... I ta śruba, nie wiem, czy ją tam widać, nie widać, ale możecie mi uwierzyć, że ona tam jest taka sama na T30. Ten znaczek też jest tylko do wsadzenia znowu z powrotem. O, działa. A żeby ściągnąć całą deskę, to ten cały plastik ciągniemy do siebie. Nie podnosimy, tylko do siebie. Pozdrawiam.